Cześć, witam Cię. Mam nadzieję, że jesteś ze mną. Wspierasz kanał i lajkujesz, udostępniasz. Dzisiaj zajmiemy się łokciem. Łokcie są zajebistym narzędziem, uniwersalnym. Nie, nie ma ryzyka urazu, prawda? Tą częścią łokcia, jeżeli przypierdolisz, jest naprawdę duży efekt. Nawet jeżeli nie będzie nokautu, to będzie twarz będzie pocięta. Bo pamiętaj, łokieć działa właśnie na zasadzie bliskiego dystansu, prawda? I ten łokieć nie, nie, nie musisz jakby bić z całego ciała, a, a jest naprawdę duży efekt. Dzisiaj oczywiście nauczymy się dobrego pierdolnięcia z, z łokcia, żeby po takim uderzeniu już delikwent nie wstał. E, od czego zaczniemy? Na poprzednich odcinkach praca nóg, praca ciała, wszystko było wyjaśnione. Jeżeli nie, nie obejrzałeś, to zrób to właśnie teraz, zastopuj i pójdź do tamtych odcinków. Tam tłumaczyłem właśnie, jak mamy pracować biodra. Tu przy tym uderzeniu łokciem też się nic nie zmienia. Okay? Więc zobacz, kurwa, bądź uniwersalny, każde uderzenie idzie, praca ciała będzie taka sama. Oczywiście ręce, ręce się będą tutaj no, zmieniały, prawda? Przy uderzeniu prostym, e, uderzeniu sierpowym, przy uderzeniu e, hakiem z dołu, prawda? Ale e, nasze biodra, nasze ciało też staramy się wygenerować. Każde uderzenie e, od podłoża idzie, ok? Od nogi po korpus, obojczyk i narzędzie, którym dzisiaj będzie mowa, to jest łokieć. Okay? Stanę troszeczkę bliżej, oczywiście teraz nie, nie będzie mi zależało, żeby pokazać Wam, jak będą pracowały biodra, bo robiliśmy to ostatnio. Zobacz, zauważ, że ręce zazwyczaj no, powinny być już otwarte, bo jeżeli mówimy o łokciu, to najprawdopodobniej jest to bliski dystans, gdzie Twoje ręce będą e, zajęte, prawda? Czy blokiem, czy będziesz chwytał za kurtkę. Pamiętaj, około siedmiu ośmiu miesięcy chodzimy w różnych kurtkach, czy to zimowa, letnia, kurwa, czy wiosenno-zimowa, czy wiosenno-letnia. <laughs> Tych kurtek już naprawdę jest sporo, więc jest duże prawdopodobieństwo, że ktoś Cię chwyci za szmaty, prawda, i zacznie Cię napierdalać, więc, więc wcześniej czy później e, będzie clinch. Okay? Mówimy tutaj o pracy w bardzo bliskim dystansie, o takim clinchu, więc tutaj uderzenia proste już nie są skuteczne, haki oczywiście jak najbardziej, e, uderzenia sierpowe już mogą tak naprawdę pójść za głowę agresora, dlatego świetnym narzędziem właśnie jest łokieć, łokieć, czy to w jednej płaszczyźnie oczywiście, czy, czy w drugiej. Kątów jest naprawdę kurwa wiele, nieskończenie wiele, jak sobie wymarzysz. Dzisiaj pokażę Ci jakby e, trzy sposoby, ok? Czyli łokieć Poziomy, horyzontalny, bum, łokieć w górę, wertykalny i z góry, z góry na dół, bardzo ciężki tak naprawdę do obrony, a też bity z całego ciała, ok? Więc zaczynamy. Trochę przestrzeni, ręce w gotowości. Zacznijmy sobie od ręki, która jest z tyłu. Moje biodro pracuje, dłonie są otwarte. Tego rzucamy. Przechodzimy też przez oś ciała. Jest uderzenie, jest powrót ręki. Jest uderzenie, powrót ręki. Pamiętaj, druga ręka maksymalnie też stara się zasłonić, bo to oprócz uderzenia, pamiętaj, to też jest twoja garda. Ok? Więc lecimy. Ok. Na razie starczy. Druga ręka, analogicznie to samo. Tu. Zauważ, że moje biodro też tutaj pracuje. Ok. I oczywiście drugim ćwiczeniem jest miksowanie tego, czyli stoisz sobie przed lustrem, pracujesz. Oczywiście to tak samo, praca nóg. Kolejne ćwiczenie. Ok. Kolejne ćwiczenie. Pamiętaj, że... A, wracając jakby do, do dlaczego dłoń mamy otwartą, ponieważ dłoń jest szybsza. Pięść, palce. Okay. Dwa, masz wyprostowane palce, twoja ręka, uwierz, jest zajebiście też napięta. Ile w ten sposób wytrzymasz? Zaraz puchniesz, kurwa, zaraz stracisz dużo energii, więc to nie jest jakby potrzebne. Dwa, pamiętaj, w bliskim dystansie, gdy masz pięści zamknięte, a ktoś cię chwyta, no kurwa, ciężko jest zablokować mu rękę, chwycić go też za ubrania, prawda? Dlatego jeżeli dłoń jest otwarta, bum, po łokciu, bum, po łokciu, twoja przednia ręka może chwytać, druga może uderzać, prawda? Więc to jest też świetne, świetne ćwiczenie, ok? Więc to jest właśnie kolejne ćwiczenie, które będziemy robili. Dłoń idzie otwarta, bum, tworzę sobie dystans, mam, wchodzę łokciem, mam, wchodzę łokciem.
Ok. W tym, w tym ustawieniu na pewno ważne będzie, żebyś użył ręki, która jest z tyłu. Uwierz, nie wiem dlaczego, ale w stresie, jeżeli chcemy komuś przypierdolić, chwytamy, a słabszą ręką, a mocniejszą napierdalamy. Więc tutaj oczywiście bardzo dobre, dobra technika intuicyjna. Chwyt, łokieć, prawda, blok, łokieć. Blokami się oczywiście też zajmiemy na poprzednich zajęciach, e, w poprzednich filmikach pokazywałem właśnie, jak, w jaki sposób w defendo możemy się zasłonić. E, dlatego polecam wrócić do tego materiału, obejrzeć, co się tam dzieje, w jaki sposób mogę się zasłaniać, oczywiście też jak mogę zbijać uderzenia. Mm, warto odświeżyć sobie te, te informacje, nie tylko, że raz obejrzałeś odcinek i kurwa już wszystko wiesz, bo takich, takich ludzi, tacy ludzie się jeszcze nie narodzili, żeby raz zobaczyć i, i wszystko wiedzieć. I uwierzcie, oglądając film kurwa dwadzieścia trzydzieści razy i zauważam zawsze jakiś tam drobny element, który, który kurwa zapomniałem albo po prostu nie zauważyłem, okay? Więc tak samo jest z treningiem. Im więcej e, widzimy, im więcej trenujemy, coraz więcej zaczynamy zwracać szczegółów. Na początku jest to e, ogół, a później już zaczynamy kurwa trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej. Dobra? Okej. E, dzisiaj ten odcinek będę dzielił. E, mówiłem, że będziemy się zajmować też innym, innym łokciem, ale to będzie w kolejnym odcinku. E, na razie opanuj to. Pamiętaj, dorzuć sobie jeszcze to poruszanie się, czyli chwyt, uderzenie, zmianę kąta, sto osiemdziesiąt stopni, prawda, baw się tym, e, nie, nie zniechęcaj się tym, dlatego e, miksuj sobie to z poprzednimi e, technikami, jak uderzenie sierpowe, na przykład i łokieć. Wszystko, wszystko miksuj, a zobaczysz, że e, zacznie to być twoją, twoim takim odruchem, twoją, twoim takim nawykiem, dobra? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.